Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w nowym odcinku w kuchni, w którym przygotujemy sobie czterodaniowy catering na kolejny dzień. Sprawdzimy, jak dużo czasu mi to zajmie. Celuję w 20-25 minut, zobaczymy, czy się uda. Ale przygotujemy sobie cztery posiłki, zrobimy sobie pastę bezrybną, owsiankę, bowla z tofu i sałatkę gyros z kotletami sojowymi. Kotlety sojowe mam już przygotowane, ale resztę zrobimy całkowicie od zera. Dajcie znać, czy podoba Wam się ten odcinek i czy wygotujecie sobie takie dania na cały dzień. Mam nadzieję, że szybciutko, szybciutko uda nam się ugotować te cztery dania. Ja zostawiam nagranie po to, żeby widzieć, jak dużo czasu mi to zajmuje i lecimy na gotowanie. Oczywiście musimy tutaj doliczyć jakiś bufor czasu ze względu na to, że będę chciała dla Was zrobić jakieś przebitki. Mam drugi telefon już przygotowany, także mam nadzieję po prostu, że wybaczycie mi delikatny poślizg. Wy sobie możecie odjąć parę minut od tych przygotowań i lecimy robić jedzonko. Zaczynamy oczywiście od tych najdłuższych czynności. Przygotowałam sobie całą rozpiskę na dzisiejszy dzień i zaczniemy od ugotowania ryżu, bo będziemy potrzebować ryż do bowla, więc biorę ryż i robimy. Musimy teraz znaleźć garnek. Jak widzicie, tutaj muszę ustawić sobie drugą kamerę, żeby Wam pokazać, co się tutaj będzie działo i gotujemy sobie ryż. I ja od razu Wam mówię, niektóre z tych dań robię po prostu w większej porcji. Ugotujemy sobie 100 gramów ryżu. Ryż będzie się nam gotował jakieś 15 minut, więc musi po prostu pójść na pierwszy rzut. W międzyczasie przygotuję kotlety sojowe i tofu. Są to rzeczy, które będziemy sobie smażyć, więc musimy je po prostu przygotować nieco wcześniej, tak żeby już się nam usmażyły. Tak jak Wam wspomniałam, kotlety sojowe są już zagotowane. Właściwie ja zalałam je wrzątkiem, moczyłam przez jakieś 10-15 minut, później odsączyłam. Ze względu na to, że po prostu to jest rzecz, którą możecie zrobić tak całkowicie, całkowicie robiąc zupełnie inne rzeczy. Teraz te kotlety sojowe kroję w mniejsze kawałki i będziemy robić im taką grosową panierkę. Oczywiście możecie tutaj też użyć tofu, nie ma problemu. A jak jecie mięso, no to oczywiście kurczak spoko, ale ja zachęcam do wypróbowania kotletów sojowych ze względu na to, że są naprawdę bardzo dobre, dobrze się je przyrządzi. Ja mam tutaj 8 kotletów sojowych i będzie to taka duża porcja sałatki. Ryż już się nam prawie gotuje, a ja do kotletów sojowych dodaję 2 lub 3 łyżeczki mąki kukurydzianej i do tego dajemy 2 łyżeczki przyprawy do gyrosa. To zrobi nam taką gyrosową panierkę. I wszystko to dokładnie mieszamy, tylko oczywiście syndrom za małej miski, ale damy radę. Damy radę. Dobra. I teraz przygotujemy sobie jeszcze tofu. Tofu kroimy. Idziemy odsączyć wodę. Tofu kroję na plasterki.
Też robimy z całej kostki, normalnie zrobiłabym z połowy albo nawet mniej, tylko że po prostu robimy od razu dwie porcje. Ja od razu to wyrzucam do kosza. Ryż nam się gotuje, więc nastawiam czas na 15 minut. To jest po prostu najdłuższa rzecz i teraz nie mogę za nic w świecie ustawić dobrze czasu. Udało się, to było ciężkie. Bierzemy miseczkę, ale zanim zrobimy tofu, to ja wyjmę patelnię i będziemy przygotowywać sobie olej. Będziemy potrzebować dwóch patelni, bo będziemy smażyć i tofu. Tutaj sobie zrobimy tofu, więc nie dajemy dużo oleju. A tutaj kotlety sojowe i damy go trochę więcej. I ja już sobie rozgrzewam tak naprawdę ten olej. Trzeba było sobie wcześniej wszystko przygotować, ale nie oszukujemy. Do miski lejemy sos sojowy, trochę słodkiej wędzonej papryki, troszkę oleju, troszkę pieprzu i troszkę cukru trzcinowego. Taka jedna łyżeczka. Mieszam i wrzucam tam tofu. Obtaczamy i zaraz będziemy wszystko, wszystko smażyć. Teraz będziemy robić pastę z tofu bezrybną. Bierzemy jeden płatek nori, może być taki mniejszy. Wrzucam go na dno, do tego jedna kostka wędzonego tofu, kroję i odsączam z wody. Mamy to i kroję na troszkę mniejsze kawałki, żeby się łatwiej nam to blendowało. Wyrzucam od razu, trzeba dbać o porządek. Wrzucamy rzeczy do smażenia. W międzyczasie posolę jeszcze ryż, bo go nie posoliłam. A tutaj na drugą patelnię wrzucamy kotlety sojowe. Do blendera dodajemy sól i pieprz. Do tego sos sojowy, do tego troszkę oleju i teraz jeszcze musztarda oraz majonez. Musztardy dodaję pół łyżeczki, a majonezu całą. I bierzemy się za blendowanie. Jeśli pasta jest zbyt gęsta, to dolewam troszkę oleju lub majonezu. Możecie też dodać majonez, ale ja dodałam teraz trochę oleju. Pasta jest zblendowana już perfekcyjnie, więc na razie ją odkładam, a my przygotujemy sobie owsiankę na zimno. Do miseczki wrzucam 50 gramów płatków. Musimy trochę zamieszać rzeczy na patelni, by się dobrze smażyły, szczególnie te kotlety sojowe. Do owsianki, właściwie do płatków owsianych, dodaję jakąś łyżeczkę płatków chia, nasion chia właściwie, tak żeby uzyskać nieco lepszą konsystencję. Do tego słodzik. Dodamy dwie łyżki, żeby było naprawdę słodziutko. Do tego łyżeczka kakao, zrobimy sobie czekoladową owsiankę. Około 125 ml mleka roślinnego i do tego dwie łyżki jogurtu. Ja takie kopiate daję i teraz po prostu trzeba to dobrze wymieszać.
Do owsianki dodaję jeszcze jagody mrożone i one się po prostu w lodówce rozmrożą już i będą na jutro gotowe. Całkiem sporo ich wrzuciłam, ale to tak naprawdę na oko. Mieszamy ostatecznie naszą owsiankę i pakujemy ją do lodówki, bo ona sobie będzie w lodówce leżakować i czekać na jutro. Jeszcze jutro dodamy jakąś czekoladkę, bo po prostu trzeba ją parę razy zamieszać. Pyk, do lodówki. Delikatny, szybki ogar. Będziemy teraz robić sałatkę gyros. Potrzebujemy kapustę pekińską. Umyjemy ją trochę, przygotujemy, pokroimy. Prawdopodobnie udałoby się szybciej zrobić tę sałatkę dużym nożem. Dlatego biorę duży nóż i kroimy. Robi się tutaj trochę syf, ale mi się zawsze robi syf podczas gotowania, więc nie jest to żadna nowość. Resztę odkładam, bo przyda mi się nieco później. Wzięłam za małą miskę, od razu to mówię, od razu zmieniam. Więc zrobimy to po prostu w dwóch pudełkach, skoro i tak ta sałatka to więcej porcji niż jedna. Mam tutaj kukurydzę, odsączamy ją z zalewy i dzielimy na te dwa opakowania. Najpierw wrzucam kotlety sojowe, gyrosowe. Odsączamy kukurydzkę, mamy to, więc rozdzielamy. Teraz ogórki konserwowe pokroimy. Kroję je na plasterki i rozdzielamy. Pokroimy jeszcze jednego. Całość teraz posolę i popieprzę. Do tego dodajemy jogurt naturalny i wegański majonez. Kocham ten majonez. Nie będę teraz tej sałatki mieszać, ze względu na to, że kotlety są jeszcze ciepłe, a najlepiej będzie wymieszać ją dosłownie minutę przed zjedzeniem z tym majonezem i z jogurtem, po to, żeby po prostu nie podeszła ta sałatka wodą. Na naszej liście został nam jeszcze do skończenia obiadek. Zaczynam od odsączenia ryżu. Mam kolejne pudełko i przesypiemy sobie ten ryż do pudełka odsączony. Obok poukładamy tofu, do tego trochę awokado. Przekładam tutaj do miseczki, właściwie do pudełka. O nie, awokado na bluzce. I do tego kroję pomidora jednego i trochę ogórka. A ogórka kroję troszkę więcej, ze względu na to, że przyda nam się na śniadanko. I kroję jeszcze ogórka konserwowego. Pastę z tofu przekładam do pudełka, takiego lunchboxowego, po prostu zwykłego pudełka. I będzie trochę z dodatkiem awokado. Mam łyżkę z awokado, ale to nic nie szkodzi. Na pewno to nie zaszkodzi. Układam tutaj ogórka, właściwie ogórki.
A chlebek wyjmę sobie z zamrażarki i będzie rozmrożony na jutro. I tak naprawdę to jest gotowe wszystko. Ja ogarnę tutaj troszkę, pokażę Wam, co zrobiliśmy i podsumujemy sobie czas, ale teraz troszkę po prostu ogarnę. Dodajemy jeszcze na owsiankę trochę czekolady, takiej z ciasteczkiem, więc będzie coś chrupać, coś będzie słodkie. I to są wszystkie posiłki, 4 posiłki, dwie duże porcje sałatki, mamy większą porcję obiadu, tak naprawdę to będzie dla dwóch osób lub dwie po prostu dla jednej. Mamy pastę kanapkową dla dwóch osób i jedną porcję owsianki jagodowej z czekoladą. Zajęło mi to mniej więcej coś między 25 a 30 minut, więc zakładając, że nie nagrywacie takiego odcinka, nie zmieniacie kamery i nie opowiadacie wszystkiego po kolei, co jest kurczę męczące, bo zaschło mi w gardle strasznie i musiałam robić przerwy na picie, to 25 minut, słuchajcie, spokojnie. 25 minut spokojnie. Wszystko pachnie cudownie, ta sałatka szczególnie, więc ja już totalnie nie mogę doczekać się kolejnego dnia, jak zjem tę pastę na przykład śniadaniową. O wow. To jest nasz cały catering. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał i dajcie mi koniecznie znać, czy robimy kolejne wersje takich dni, że będę gotować jednego dnia 20-25 minut posiłki na kolejny dzień. Dajcie znać, czy chcecie zobaczyć kolejne propozycje, a my widzimy się, mam nadzieję, w następnym odcinku. Zostawcie jeszcze suba przed wyjściem z tej stronki i do zobaczenia.